Chodź, pokażę Ci automatyzację A I, dzięki której Twoja strona internetowa wreszcie zacznie sprzedawać. Ale najpierw zapisz koniecznie ten film na później, bo to Ci się na pewno przyda.
Większość firmowych stron internetowych ma sprzedawać, ale nie sprzedaje, bo nie pomaga klientowi. Samo opisanie oferty na stronie i liczenie, że klient domyśli się, co ma zrobić, to dzisiaj zdecydowanie za mało. Pokażę Ci teraz automatyzację z A I, dzięki której strona robi sporą część roboty za Ciebie. Zobacz to na przykładzie biura nieruchomości. Klient zamiast przeglądać setki ofert nieruchomości, trafia na prostą stronę, wypełnia prosty formularz z pytaniami, a następnie A I w ciągu kilku sekund tworzy indywidualną, spersonalizowaną analizę opartą o Twoją wiedzę i doświadczenie i wysyła ją mailem do klienta. Dodatkowo w mailu klient otrzymuje spersonalizowaną rekomendację trzech nieruchomości z dokładnym opisem, dlaczego ta oferta pasuje do jego upodobań i planów. Dodana jest też propozycja spotkania w celu szerszej rozmowy o szczegółach. Dzięki temu Twoja strona w ciągu zaledwie kilku minut buduje autorytet firmy w oczach klienta, rozwiązuje jego problem, dając mu darmową wartość, kwalifikuje go pod kątem oferty, a na końcu daje spersonalizowaną propozycję dostosowaną do jego potrzeb. A Ty w tym czasie możesz pić kawę albo rozmawiać z innymi klientami, bo ten system działa na autopilocie.
A jeśli Ty chcesz, aby Twoja strona wreszcie zaczęła sprzedawać, napisz w komentarzu słowo chcę, a ja powiem Ci, jak możemy to zrobić.